Dzień dobry. Witam w programie Otwarty Ekran. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić mm, pokrótce organizację, czy ideę organizacji pod nazwą Sodalicja Gamma Sigma. Jest to organizacja, która jest tworzona dopiero, jakby jej założycielem jest Instytut Północny we Wrocławiu. Ta organizacja ma za zadanie krzewić edukację połączoną z elementami, jakby to powiedzieć, estetycznymi, na przykład jeżeli chodzi o łączenie pożytecznego z przyjemnym w tej kolejności. Czyli niesiemy edukację, czasami niesienie edukacji jest dosyć dużym wysiłkiem, żeby zrozumieć jakieś trudne tematy, na przykład dotyczące nauk ścisłych, i chcemy osłodzić ten, ten trud jakimś elementem związanym z przyjemnością estetyczną. Cóż to może być? To może być degustacja dobrego wina, dobrego sera, dobrej poezji, dobrej muzyki. Wszystko to, co kojarzy się z dobrym gustem. Łącznie na przykład z degustacją słodowej whisky szkockiej. Cała historia Sodalicji Gamma Sigma zaczęła się właśnie od wykładów z nauk ścisłych, dokładnie rzecz biorąc z fizyki kwantowej. I prowadzący te wykłady wpadł na pomysł, aby połączyć tę trudną materię, jaką jest fizyka kwantowa, z właśnie degustacją whisky. Czyli najpierw troszeczkę musimy mózg wysilić, poznajemy trudne sprawy związane z fizyką kwantową, dyskutujemy, zadajemy trudne pytania, nie wstydzimy się zapytać nawet o coś może głupiego, a po całym tym wysiłku czeka na nas degustacja whisky prowadzon- prowadzona zresztą przez tę samą osobę, ponieważ nasz fizyk Adam dodatkowo interesuje się właśnie kwestiami zapachu, smaku, łączenia tych, tych walorów. No i odnalazł swoją pasję właśnie w smakowaniu, rozkoszowaniu się smakiem whisky. Ale, i tu należy to bardzo wyraźnie podkreślić, Sodalicja Gamma Sigma nie jest organizacją, która chciałaby promować picie alkoholu jako takiego. Nie, nie chcemy, żeby alkohol był czymś, co jest promowane jako, jako jakby to powiedzieć, coś, co, co będzie towarzyszyć człowiekowi w jakimś nadmiarze. Chodzi o degustację niewielkich ilości, smakową degustację, czyli odnalezienie w tym alkoholu, nie samego alkoholu, nie C dwa H pięć O H, tylko właśnie głównie walorów smakowych, których nośnikiem jest alkohol. Staramy się promować kulturę picia odpowiedzialnego i właśnie picia takiego, które uczy picia małych ilości. No, ponieważ no, my w Polsce, no, myślę, że nie tylko w Polsce, myślę, że w wielu krajach istnieje duży problem alkoholizmu. Fundacja Instytut Północny pomaga też właśnie osobom, które cierpią na, ten, na tą przypadłość. No i właśnie widzimy po tych osobach, jak, jak nieodpowiedzialne sięganie po alkohol, zwłaszcza w młodym wieku, kończy się często już potem uzależnieniem od tej dosyć prostej substancji chemicznej. Nie chcemy, żeby też picie kojarzyło się właśnie z czymś, co jest dorosłe. Picie w sensie takie picie na umór. Zauważamy wszędzie dookoła, że różnego rodzaju imprezy, od studenckich po jakieś firmowe imprezy, bardzo często kończą się upojeniem alkoholowym na poziomie co najmniej no, niedorosłym, bym powiedział. Ja wiem, że alkohol formalnie jest dla dorosłych, ale właśnie po ilości takie zbyt duże sięgają ludzie, którzy tak naprawdę dorośli nie są. No po co, po co ludzie piją alkohol? Zwłaszcza taki czysty jak na przykład wódkę. To jest po prostu ich lek na ich lęki. Ludzie się boją, wstydzą, więc sobie wypiją. Mówi się nawet, że wypić dla kurażu. No i właśnie picie dla kurażu kończy się najczęściej tym, że człowiek leży w swoich wymiocinach pod stołem. To nie jest wskazówka, to nie, nie wskazuje na, na dorosłego człowieka. No to jest człowiek z problemami. Człowiek, który ucieka od swoich problemów właśnie poprzez alkohol. Nie umie im stawić czoła, bo nie jest dość dojrzały. Nie, myśmy się nauczyli, że dojrzałym jest ten, kto ma osiemnaście lat i ta definicja wydaje się wszystkich zadowalać. Natomiast według nas dorosłym jest ktoś, kto potrafi przynajmniej dorośle myśleć. Ktoś, kto rozumie, jeżeli nawet już przed czymś ucieka, ma jakieś problemy, kompleksy, to przynajmniej rozumie, że je ma. Więc my chcemy uczyć już od najmłodszych lat, że alkohol to nie jest kwestia zabawy. To w sensie dużych ilości, upojenie i tak dalej. Owszem, to może być zabawa, jeżeli degustujemy malutkie ilości, takie tylko dla smaku, na dnie kieliszka. Nie tracimy przytomności, nie tracimy samych siebie, swojego umysłu.
Jeżeli nawet te niewielkie ilości alkoholu czasami kogoś rozweselą, to jest to jedyny efekt, jaki, jaki obserwujemy. Nie spotykamy się tutaj z czymś takim, że ktoś zatacza się, upada, rzęzi, bełkocze, traci po prostu jakby swoją przytomność umysłu. My chcemy, żeby umysł był jak najbardziej przytomny. Alkohol pity w malutkich ilościach, czy to wino, czy nawet whisky, która jest przecież mocna, nie ma służyć ucieczce od swojego umysłu, bo my bardzo cenimy umysł ludzki. Chcemy, żeby on był właśnie pełnym. Dlatego najpierw ten umysł wypełniamy fizyką kwantową, filozofią, matematyką, wszystkim tym, co będziemy w stanie zaoferować naszym gościom. Więc Sodalicja Gamma Sigma. Czemu Gamma Sigma? Otóż właśnie te, te dwie greckie litery de facto zastępują nam tutaj litery, pierwsze litery łacińskich słów. Taka to jest może troszeczkę szarada z naszej strony, ale z jednej strony właśnie greckie litery często są spotykane w naukach ścisłych, a z drugiej strony właśnie język łaciński jest językiem jakby naszej, naszej łacińskiej kultury europejskiej. I cóż to znaczy te gamma i sigma? Otóż gamma, czyli G, gustum, czyli dobry gust, smak, smak, który, który towarzyszy naszym spotkaniom. No i sigma, czyli S, czyli scientia, czyli nauka. Powinno być może nawet w odwrotnej kolejności, ale zostawiliśmy sodalicję gamma, sigma ze względu na też pewien rytm tych obydwu słów, to się nam ładnie składa. I sodalicja gamma, sigma zaprasza osoby chętne. Najbliższe spotkanie to już będzie dziewiąte spotkanie, już to nasze spotkania trwają dosyć długo, już, już ponad to będzie rok. Sodalicja Gamma Sigma zaprasza na spotkanie najbliższe dwudziestego pierwszego października we Wrocławskim Parku Technologicznym w budynku Beta w sali konferencyjnej. Ale uwaga, jeżeli ktoś ma ochotę przyjść, spotkanie jest bezpłatne, nawet degustacja whisky na razie jest bezpłatna. Oczywiście chętnie przyjmujemy wszelkiego rodzaju darowizny i datki. W każdym razie, żeby przyjść, prosimy wcześniej o zgłoszenie. Na stronie Sodalicja Gamma Sigma, czyli sodalicja kropka g s, taka może dziwna domena, ale fajny to jest dla nas skrót, sodalicja kropka g s, czyli Gamma Sigma. Na tej stronie jest zakładka kontakt, no i można wysłać swoje dane, imię, nazwisko, telefon, ile osób planuje przyjść, na przykład, że przyjdzie trzy osoby, z czego na przykład dwie będą degustować whisky. To jest dla nas o tyle ważne, że oczywiście musimy przygotować odpowiednią ilość miejsc, no i też kieliszków i oczywiście samej whisky, którą, którą będziemy częstować.
To jaką whisky będziemy degustować, zależy od naszego prowadzącego. To on zawsze wybiera kilka whisky, o których zawsze powie kilka ciekawych słów o historii danej whisky, czy w ogóle whisky, o tym, jakie smaki możemy czuć, co możemy powąchać, wywąchać z tej whisky, jak wzmocnić ten smak poprzez mieszanie z wodą, lodem i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te ciekawe sprawy związane z degustacją whisky stanowią pewną tajemnicę, pewien, pewien sekret, zanim oczywiście nie zostaną zdradzone na samym spotkaniu. Jest to taki deser. Nie mówimy ani jaka będzie whisky, ani co dokładnie prowadzący w tej części powie. Natomiast y, najczęściej zdradzamy, jaka będzie treść wykładu. Ta treść wykładu, znaczy może tytuł wykładu, y, dotyczy tej części y, fizyki, w której dowiemy się, w jaki sposób, o może nie, nie będę zdradzał dokładnie, powiem tylko tytuł Heisenberg kontra demon Laplace'a. Może tytuł kogoś zainteresuje, nie chcę, nie chcę tutaj zdradzać dokładnie, o czym będzie wykład. Jest to na pewno fizyka kwantowa, różne jej aspekty, ponieważ fizyka kwantowa to nie jest jakby mm, wszystko to, co wiąże się z pewną kwantowością w fizyce czy świecie nas otaczającym, ma różne aspekty i właśnie prowadzący Adam przedstawia te różne aspekty w kolejnych swoich wykładach. Czasami wraca do niektórych wcześniejszych wykładów, czasami przedstawia dany temat nieco inaczej lub porównuje go z innym, z ujęciem na przykład klasycznej fizyki. Także jedyne, co mi zostaje, to zaprosić Państwa na spotkanie, które, jeszcze raz powtarzam, odbędzie się w piątek, dwudziestego pierwszego października tego roku o godzinie osiemnastej piętnaście we Wrocławiu. Ważne jest, że osoby chętne muszą obowiązkowo zgłosić swój udział. Zapraszamy zresztą na stronę internetową sodalicja kropka g s, gdzie jest też krótki tekst i plakat dotyczący tego spotkania. Można się zapoznać z większą ilością szczegółów, wymogami, jakie, jakie stawiamy naszym gościom. No i, ty, i tyle może na ten temat. A, jeszcze jedna, jedna sprawa. Te wykłady, bo takie nazwałem, to nie są takie zwykłe wykłady. Przynajmniej staramy się, żeby to nie były wy-, zwykłe wykłady. Nazwaliśmy ten typ wykładów eksplanatoria. Dlaczego? Ponieważ chcemy się odróżnić od zwykłych wykładów, w których mm, prowadzący coś mówi, a często goście onieśmieleni profesurą czy wielką osobistością prowadzącego zwykle grzecznie przytakują głową i udają, że wszystko rozumieją. Nie zależy nam na sztucznym rozumieniu naszych gości. Chcemy, żeby rzeczywiście ludzie zrozumieli tak trudny temat jak fizyka kwantowa. A jak to zrozumieć? No tylko poprzez zadawanie trudnych, a czasami może i głupich pytań.
Bardzo nam zależy na tym, żeby przyszli ludzie, którzy naprawdę chcą zadawać pytania, bo chcą zrozumieć dany temat. Jeżeli czegoś nie rozumieją, to pytają. I prowadzący musi spróbować przynajmniej wytłumaczyć te wszelkie wątpliwości czy, czy niejasności, które, które przedstawił. To jest dla nas bardzo istotne, nie tylko dlatego, że goście się dzięki temu nauczą cokolwiek, zrozumieją trudny temat. To jest też ważne dla wszelkich osób, które mają tą misję edukacyjną. Jeżeli na przykład chcemy wytłumaczyć coś dzieciom czy młodzieży, to musimy rozumieć, w którym punkcie ktoś tego nie rozumie. To jest i, i proste, a jednocześnie tak skomplikowane, ponieważ wielu profesorów twierdzi, e, znaczy twierdzi, wydaje im się, że no, powiedzieli jakiś wykład, wszyscy przytakiwali, tak profesor na końcu wykładu zapyta, y, czy wszyscy zrozumieli, no i wszyscy kiwają głową, że tak, bo nikomu nie wypada no, się przyznać, że przez dwie godziny wykładu na przykład nic nie zrozumiał, albo coś tam nie zrozumiał na początku i potem się już zupełnie zgubił. Powrót te dwie godziny wcześniej, no przecież profesor nie będzie tłumaczył od początku, w związku z czym to jest taka, takie pytanie nieco retoryczne, bo przecież no nie da rady teraz wrócić. Wykład się właśnie kończy, tak? Pięć minut przed końcem profesor pyta, czy wszystko jasne? No, no, no wszyscy mówią, że tak. No, ale to nie jest dobre. Prowadzący powinien mieć pewien, pewien stopień empatii, żeby umieć tak zadać pytanie yy, widowni, by udowodnić yy, kwestię tego zrozumienia w sposób niebudzący wątpliwości. Natomiast takie pytanie, które jakby, na które jest jedyna możliwa odpowiedź taka, że no wszyscy wszystko zrozumieli, no prowadzi do, do, do pewnej sztuczności, do, do pewnej fasadowości tej, tej relacji profesor-uczniowie. My chcemy z tym zerwać. Jeżeli ktoś rzeczywiście nie rozumie, najlepiej gdyby od razu w chwili, kiedy prowadzący powiedział coś niejasnego, że na przykład dwa plus dwa jest pięć, pytamy się, dlaczego tak właśnie twierdzi prowadzący. Nie czekamy na koniec wykładu, bo to z tego dwa plus dwa równa się pięć może wynikać mnóstwo spraw po drodze. W związku z czym dobrze by było zgłosić od razu wątpliwość, żeby to rozstrzygnąć w tym momencie, w którym jest to gdzieś tam wyliczane czy zgłaszane przez prowadzącego. I stąd właśnie eksplanatoria. To jest taki trochę eksperymentalny typ wykładu. Nawet nasz wykładowca Adam nie zawsze potrafi dobrze sobie z tym typem wykładu poradzić, ponieważ no wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do typowych wykładów, w związku z czym wszyscy się troszeczkę uczymy, nawet nasz prowadzący uczy się, jak uczyć innych ludzi. To jest bardzo cenna rzecz. Wielu nauczycieli powinno spróbować tego e, typu mm, edukacji. W każdym razie Jeszcze raz powtórzę. Sodalicja Gamma Sigma, zaproszenie na nasze wykłady, eksplanatoria, czasami też robimy seminaria, które prowadzą osoby, które same się do nas zgłaszają i chcą coś powiedzieć ciekawego. Czasami też ktoś może sam zgłosić, że chciałby przeprowadzić tą część degustacyjną. Ktoś na przykład coś wie o chińskich herbatach, ktoś inny o jakichś fajnych żółtych serach, albo białych żółtych serach, albo krabach, albo rybach. A może ktoś na przykład lubi poezję śpiewaną i chciałby u nas zaśpiewać, czy powiedzieć o historii poezji, fotografii, malarstwa, rzeźby, o nietypowych kierunkach w sztuce. Jesteśmy chętni łączyć właśnie te dwa elementy, naukę i estetykę. Estetykę rozumianą szeroko, łącznie nawet właśnie z estetyką walorów smakowych, tak? Czyli wszystkie zmysły. Dotyk, zapach, smak, wzrok, słuch. Wszystko chętnie połączymy z tą częścią naukową, żeby ta część naukowa miała swój właśnie deser w postaci tego, tej części, którą nazywamy gustum, z łacińskiego właśnie smak, gust. Mamy nadzieję, że ta formuła Sodalicji się Państwu spodoba. Na stronie Sodalicji Gamma Sigma można znaleźć pewne informacje dotyczące planowanej struktury naszych, naszych składek, naszego podziału członkostwa. To wszystko na razie jest pewna propozycja. Sodalicja jeszcze formalnie nie istnieje. Jest na razie taki, taką aktywnością, grupą w ramach Instytutu Północnego. Chcemy, żeby się wydzieliła w postaci stowarzyszenia, żeby zaczęła działać. Do tego oczywiście potrzebujemy aktywistów, członków aktywnych, ale też i ewentualnie członków wspierających, sponsorów i tak dalej. Jeżeli ktoś stwierdzi, że nasza idea jest dobra, świetna, pożyteczna, chciałby ją wesprzeć, zapraszamy. Nie da się zrobić nic bez aktywnych ludzi i środków finansowych, żeby te, te, ten, tę naszą misję popchnąć do przodu. Co nam jest potrzebne? Najbardziej w tym momencie zależałoby nam na jakimś lokalu, w którym można by było robić właśnie takie łączone z jednej strony wykłady, czyli sala wykładowa, ale posiadająca funkcję na przykład jakiegoś baru, czyli posiadająca zaplecze gastronomiczne, żeby można było właśnie przygotować różnego rodzaju potrawy, czasami jakieś może drinki, wina, mm, jakąś degustację, degustację mm, jakichś napojów niealkoholowych, właśnie żeby miała ewentualnie jakieś nagłośnienie, gdzie można zrobić jakąś estradę, gdzie ktoś ewentualnie zaśpiewa, czy z, powie nam jakieś ciekawe wiersze, czy, czy przedstawi pantomimę. Wszystko to wymaga właśnie lokalu. I gdyby ktoś chciał udostępnić, nie oddać całkowicie, tylko po prostu udostępnić swój własny, prywatny lokal na cele sodalicji. Zwykle sodalicja ma swoje spotkania w piątki, więc nie musi to być nawet oddanie sodalicji lokalu na cały czas. Może to być właśnie na, na wieczorne piątki. Chociaż przyznam się, że mamy, mamy taką ideę, żeby troszeczkę częściej się w przyszłości spotykać i posiadanie takiego lokalu na stałe byłoby dla nas bardzo ciekawą sprawą, bo można by było też troszeczkę odwrócić sytuację, to znaczy na co dzień mieć lokal typowo gastronomiczny, w którym można byłoby coś zjeść, czy wypić kawę, zagrać w szachy, a jednocześnie być może w tle leciałyby fragmenty wykładów albo coś związanego z nauką, co mogłoby też odwrotnie działać, to znaczy dać możliwość uczenia ludzi, niesienia tej, tej, tych fragmentów wiedzy właśnie poprzez, poprzez wplecenie tego w taką funkcję smakową, jaką jest bar, restauracja, czy, czy coś połączonego, jakiś klub, pub, w którym, w którym na co dzień ludzie by przyszli coś ciekawego zjeść. I to, i to myślę jest ciekawą ideą, no oczywiście wymagającą właśnie lokalu, który jest najdroższą częścią jakiegokolwiek przedsięwzięcia tego typu, ponieważ wynajem sali jest no, dosyć kosztowny, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Na razie korzystamy z gościny we Wrocławskim Parku Technologicznym, gdzie czasami otrzymujemy jako najemcy, jako najemcy W P T u otrzymujemy możliwość raz w miesiącu skorzystania bezpłatnie z sali konferencyjnej i dlatego czasami właśnie te spotkania odbywają się tam, czasami natomiast odbywają się też w sali seminaryjnej Instytutu Północnego. Wszystko zależy od ilości osób planowanej. Jeżeli spotkania są kameralne, to wtedy spotykamy się w Instytucie Północnym, ale jeżeli to może być trochę więcej osób, a teraz się tak spodziewamy, że może być więcej gości, no to właśnie korzystamy z sali we Wrocławskim Parku Technologicznym. Zapraszamy jeszcze raz serdecznie. I, no i oczywiście nie tylko sala jako taka może być formą, formą wsparcia. Bezpośrednie wpłaty środków finansowych również by nam pomogły, bo przecież za środki finansowe, zwłaszcza jeżeli by ktoś zadeklarował, że co miesiąc będzie jakąś kwotę wpłacał, po prostu możemy wynająć taki lokal gastronomiczny i urządzić w nim właśnie naszą, naszą placówkę, nie boję się tego powiedzieć, misyjną. Co jeszcze mogę dodać na koniec? Chyba to już wszystko. Jeżeli Państwo będą mieli pytania, zapraszam do sekcji komentarzy oraz na stronę sodalicja kropka g s. G, G S jak Gamma Sigma oczywiście. Dziękuję.